Witam z tej strony Rafhart. Dziś zapowiedź 10. Bałtyckiego Festiwalu Modelarskiego, który odbędzie się w Koszalinie od 2 do 4 lipca 2021. Czyli już całkiem niedługo, mamy praktycznie miesiąc na to, żeby zbudować model lub też, jeśli ktoś zbudował dużo modeli w czasie tej pandemii, to będzie mógł je pokazać szerokiemu gronu modelarskiemu, które w tym roku, podejrzewam, zjedzie się do Koszalina na początku wakacji. Ja też planuję się tam zjawić. Nie wiem, czy to mi się to uda, ale plusem całej tej sytuacji jest to, że modele, które wystawiałem w konkursach w zeszłych latach, w Chełmży, we Włocławku, w Inowrocławiu, jak gdyby na tych konkursach już się nie mogą pokazać, bo one już startowały, więc mam trzy modele, które mógłbym tutaj w Koszalinie wystawić i chyba to zrobię. Plus do tego spróbuję coś jeszcze zbudować. Z tym budowaniem ostatnio mi idzie dosyć słabo z tego względu, że 7TP budowałem, później przerwałem tą budowę na chwileczkę. Oczywiście model dokończę, ale najpierw na pierwszy ogień poszedł tutaj Ford A z firmy Ace w skali 1 do 48 na konkurs we Włocławku, bo tutaj była zapowiedź, że we Włocławku jest jak gdyby konkurs, więc mówię, o, no dobra, zbuduję. Później się okazało, że jeszcze wyskoczyła Chełmża, tak? <laughs> I teraz się okazało, że jeszcze wyskoczył Koszalin, więc nie wiem co i nie wiem, na który konkurs budować, więc będę musiał to sobie wszystko przeorganizować, ale wracając do konkursu w Koszalinie. Więc 2-4 lipca, początek wakacji, rejestrowanie modeli tylko drogą elektroniczną do 1 lipca, do 24 godziny macie czas, żeby tutaj się zarejestrować. Tutaj stronę podaję modelarstwo.koszalin.pl. Tutaj na tej stronie znajdziecie link, gdzie możemy się zarejestrować. I taka jeszcze jest uwaga, jeśli przyjedziecie z modelami, a ich nie zarejestrujecie, to nie zostaną one jak gdyby wystawione w konkursie. Więc no, tylko i wyłącznie organizator przewiduje poprzez stronę rejestrację. I co tutaj mamy ciekawego? Mamy dwie ciekawe rzeczy, bardzo dużo kategorii w modelach plastikowych. Więc Z pierwszych tutaj, które takie rzucają mi się w oczy, są ciekawe. Znaczy ciekawe dla mnie, może dla Was nie będą, bo tutaj Wy na przykład będziecie chcieli wystawić samolot w 1:32 albo samolot odrzutowy w skali 1:72. To już jest no <laughs> menu konkursowe jest obszerne, co nie ukrywam, bardzo mi się podoba. Pojazdy kołowe 1.48 to też mi się podoba, to jest tutaj temat tego właśnie Forda, którego zacząłem budować. Ale artyleria 1.72 w końcu będę mógł pokazać Flaka 40, jeśli uda mi się go, znaczy on już jest praktycznie złożony, tylko trzeba go teraz pomalować, jakieś jeszcze ewentualnie rzeczy pokończyć. On już jest prawie, prawie, prawie gotowy, więc jak najbardziej artyleria 72, plus będę mógł pokazać tą haubicę z I wojny światowej, którą na Chełmże robiłem jakiś czas temu. Co tam jeszcze ciekawego mamy? Z takich rzeczy, które zauważyłem, no na przykład są budowle. No, taka niespotykana kategoria w plastikach. Wiem, że w kartonie to występuje, ale w plastikach to tak niespodziewanie to się pojawiło. Chociaż, kurczę, powiem wam, że no jest. Znaczy ja nie siedzę w temacie budowli tutaj, jeśli chodzi o plastiki, ale coś takiego występuje, więc można coś wystawić. Jeszcze takich drugowojennych rzeczy, to na pewno to tak jak powiedziałem, samoloty tłokowe 1.72. Obstawiam, że tutaj będzie najwięcej. 4 ósemka, tłokowe też będzie bardzo dużo, odrzutowe też będzie bardzo dużo na pewno modeli. Z takich rzeczy, które można by było, których będzie na pewno mniej, to tak jak powiedziałem, artyleria 7.2, pojazdy kołowe 4.8 na pewno i słuchajcie, pojazdy gąsienicowe 4.8 też są. Także wszyscy fani 4.8 w pancerce będą zadowoleni, bo tutaj można czołgi, niszczyciele i takie inne dziwne rzeczy zrobić i wystawić. Oczywiście tutaj no Koszalin to wiadomo, no, okrętów jest tutaj sporo. O, tutaj, tu są okręty, więc jak najbardziej też można wystawiać. I jeszcze jedna ciekawa rzecz, która mi się tutaj rzuciła w oczy, to nie będzie oceny Jeśli chodzi o podoba się, nie podoba się. Tu będzie oceniane tak. Zgodność z oryginałem, czyli no to na czym polega modelarstwo, czyli oryginalny, <laughs> jak wygląda oryginalny pojazd, a jak wygląda nasz model. I będą porównania z oryginałem. No wiadomo, że modelarstwo polega na tym, żeby jak najbardziej wiernie odzwierciedlić to, co było w rzeczywistości. Jeśli dany czołg miał 138 nitów na swoim pancerzu, no to też musicie zwrócić uwagę, żeby model 138 tych nitów miał. Jakość wykonania, no, czyli tam jakiś klej, czy nie został, czy to jest wszystko ładnie, prosto, nie ma jakichś tam krzywych rzeczy, coś jest niedoklejone, no to wiadomo, no, waloryzacja, czyli to, czy dany model dostał blachy i żywice. To też wpływa na ocenę modelu. Samodzielne zmiany, czyli nie macie blachy, nie macie żywicy, bo nie ma na przykład do tego modelu, ale sami na przykład wykonujecie dany detal modelu. Czyli na przykład wykonacie, nie wiem, otwór w lufie, <laughs> to już będzie też przepisane jako zmiana, no bo oryginalny model na przykład nie miał. W 7 dwójce często czołgi bywały takie, że po prostu lufa była odlana jako całość, więc jeżeli zrobicie takie modyfikacje, no to wtedy komisja sędziowska powinna na to spojrzeć łaskawszym okiem i powinniście dostać więcej punktów. Estetykę malowania, czyli czy to jest, no wiadomo, że pędzel raczej nie. Pędzel raczej nie, więc aerografem jest to zrobione i czy to ładnie, estetycznie wszystko wygląda. I tutaj jest generalnie na stronie są wyróżnienia, postanowienia końcowe. Modele nagrodzone w poprzednich edycjach nie mogą brać udziału w festiwalu. Czyli to, co ja mówiłem. Ja na przykład nie mogę wystawiać już modeli, które były wystawiane w Chełmży, na przykład jak już brałem udział w danym modelem, to już go nie wystawię na tym konkursie. A tutaj jest ten plus, że w Koszalinie nic nie wystawiałem. To będzie mój pierwszy raz w Koszalinie z modelami, więc kto wie, <laughs> kto wie, jak to się wszystko potoczy. Znaczy, jeśli tam dotrę, bo cały problem polega też na tym, że w tym czasie, jak zaczyna się ten konkurs, czyli od drugiego, mam urlop. Mam urlop i teraz jeszcze będę musiał pogodzić sprawy rodzinne z startem w konkursie. Być może wpadnę tylko na chwilę, zostawię modele, zrobię jakiś filmik, żeby wam pokazać, jak to wygląda i będę jechał gdzieś dalej. Pożyjemy, zobaczymy.
W każdym bądź razie bardzo fajnie, że wyskoczyły te dwa konkursy, no bo Włocławek wiecie, Chełmża wiecie i teraz tutaj Koszalin wyskoczył, tutaj dość bliski termin jest, wakacje się zaczynają i to chyba będzie najlepszy sposób na rozpoczęcie tych wakacji, jak wzięcie udziału w konkursie. Może któregoś z Was, widzów, spotkam też na tym konkursie. Jakby coś, to mnie szukajcie, powinienem być dosyć charakterystycznie ubrany, może jakąś koszulkę z napisem Rafhart będę miał, także jeżeli się wybieracie, dajcie znać w komentarzach i być może do zobaczenia na konkursie. To wszystko na dziś. Życzę Wam udanej, spokojnej niedzieli i do zobaczenia w następnym odcinku.